Opowiem Wam dziś o akcji, o tegorocznej akcji dla dzieciaków. Chciałbym to zrobić jednak w miejscu, myślę, dla akcji dość wyjątkowym. Najpierw więc musimy się tam dostać. Chciałem dzisiaj nagrać w tym miejscu, ponieważ nie jest to wcale takie nic nieznaczące miejsce dla samej akcji, dla akcji dla dzieciaków. Dla wszystkich tych, którzy widzieli o to zdjęcie, tak, to zdjęcie z zeszłego roku, wszystkim tym to miejsce powinno się kojarzyć właśnie z miejscem, gdzie znajdowały się wszystkie prezenty. O, tutaj wszędzie dookoła znajdowały się różne prezenty, które dzięki waszej pomocy, dzięki wszystkim ludziom, którzy wzięli udział w zeszłorocznej akcji, udało nam się zakupić, zakupić dla dzieciaków i dostarczyć do placówek z różnych rejonów Polski. Tak naprawdę dla tych bardziej wnikliwych chyba, czyli dla tych wszystkich ludzi, którzy widzieli coś poza tym jednym zdjęciem, jeszcze jedno miejsce powinno się kojarzyć. O, właśnie, właśnie to, ponieważ tutaj właśnie w tym miejscu również, również znajdowały się prezenty. Prezenty, które udało nam się zakupić. W tym miejscu, o tu wszędzie dookoła znajdowały się prezenty, które jeszcze nie były zapakowane, które dopiero czekały na pakunek. Tam właśnie, w tym drugim miejscu, które Wam przed chwilą pokazywałem, znajdowały się już paczki, czyli wszystko zapakowane w kartony i czekające na wysyłki. Okej, o samej akcji mógłbym opowiadać długo. Przejdźmy więc może do konkretów.
Bo chciałbym Wam odpowiedzieć na trzy, cztery pytania w sumie, bo jedno jest bonusowe, związane z tegoroczną akcją dla dzieciaków. Po pierwsze, chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy, czy będziemy w tym roku organizowali tą akcję. Po drugie, kiedy, jeśli już będziemy organizowali, to właśnie kiedy ona się odbędzie. Oraz po trzecie, jak, czyli czym ta akcja tegoroczna będzie się różniła od tego, co było rok temu, czy co było dwa lata temu. Pytanie czwarte, bonusowe, jeszcze zdążę, jeszcze zdążę o nim opowiedzieć. Lecimy po kolei. Pierwsze pytanie, czyli czy. Czy organizujemy akcję dla dzieciaków w tym roku po raz kolejny, po raz trzeci? Tak, organizujemy. Akcja się odbędzie, jak najbardziej się odbędzie, w trochę innej formule. W sumie formuła będzie bardzo podobna, jednak się zmieni jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, ale o tym jeszcze za chwilę Wam opowiem. Ale na pewno, na pewno się odbędzie. Pytanie numer dwa. Kiedy? Otóż w tym roku akcja nie odbędzie się, nie zakończy się tak samo, jak zakończyła się w zeszłym roku czy dwa lata temu, czyli tuż przed samymi świętami, tuż przed samym Bożym Narodzeniem. W tym roku akcja rozpocznie się trochę wcześniej i zakończy się trochę wcześniej. Rozpocznie się cała akcja siódmego listopada, zaś zakończy drugiego grudnia, czyli będziemy mieli niecałe cztery tygodnie na to, żeby zebrać jak największą ilość pieniędzy na zakupy dla placówek, dla domów dziecka z całej Polski. No i pytanie numer trzy. Jak? Jak, czyli tak naprawdę chciałbym Wam opowiedzieć o tym, czym ta akcja będzie się różniła od tego, co było w zeszłym roku i co było dwa lata temu. Ponieważ jednak mimo wszystko w tym roku nastąpią pewne zmiany, może nie w samej formule, ponieważ formuła będzie mniej więcej podobna. No raczej na pewno będzie podobna, to znaczy będę się starał angażować jak najwięcej osób z branży internetowej i dookoła internetowej, po to, żeby akcję wspierali, żeby ją promowali, żeby opowiadali innym o tym, że ona się odbywa, żeby zachęcali innych do wzięcia udziału oraz będę zachęcał jak największą ilość użytkowników internetu, czyli wszystkich internautów w ogóle w Polsce i nie tylko w Polsce, do tego, żeby wpłacali pieniądze, do tego, żeby kwota, którą udało nam się zebrać, rosła, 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 aż w końcu dojdzie do, do końca akcji. Bo właśnie, bo w tym roku nie będzie, nie będzie kwoty, na którą, którą zbieramy. Nie będzie kwoty maksymalnej, znaczy maksymalna, nigdy nie była maksymalna, ale nie będzie kwoty, do której będziemy starali się dojść. Tak naprawdę im więcej uzbieramy, tym lepiej, tym więcej nam się uda kupić dla poszczególnych placówek, tym więcej uda nam się kupić dla domów dziecka. Być może jeśli uzbieramy znacznie więcej niż, niż zakładamy, ponieważ jakąś tam kwotę gdzieś tam oczywiście z tyłu głowy mam, jeśli uda nam się zebrać więcej, to prawdopodobnie uda nam się zaangażować też więcej placówek czy więcej domów dziecka, więcej dla nich też kupić.
Ale przejdźmy do najważniejszej rzeczy, bo zmienia się cel. Cel, na który zbieramy. W tym roku bowiem nie będziemy kupowali prezentów. To jest taka bardzo, bardzo duża zmiana moim zdaniem, ale już Wam mówię, już Wam opowiadam o tym, skąd ona się wzięła. W roku dwa tysiące czternastym, czyli dwa lata temu, wtedy kiedy organizowałem pierwszą edycję akcji dla dzieciaków, w tamtym roku kupowaliśmy prezenty, tak jak zresztą i w zeszłym roku, ale kupowaliśmy prezenty dowolne. Była to akcja typowo świąteczna, działająca w ten sposób, że zbieraliśmy listy na przykład od młodszych dzieci. Młodsze dzieci pisały listy do Mikołaja, że drogi Mikołaju, chciałbym dostać to czy tamto, chciałabym dostać to czy tamto. Starsze dzieci oczywiście opowiadały wychowawcom, czy pisały w jakiś inny sposób, w formie no, nie do końca listu do Mikołaja. Ale zbieraliśmy jakąś listę różnych prezentów, które dzieciaki chciałyby dostać. Ja to potem zbierałem do kupy, wyceniałem, wychodziła jakaś kwota X, wiedziałem, że tą kwotę X musimy, musimy uzbierać, żeby móc te wszystkie prezenty kupić i je dostarczyć do, do wszystkich, wszystkich zainteresowanych, do wszystkich dzieciaków. Nie do końca mi się ta formuła jednak podobała. Już od samego początku miałem co do niej pewne wątpliwości, ale stwierdziłem, że, że warto mimo wszystko, mimo moich wątpliwości, które gdzieś tam kiełkowały w głowie, jednak to zrobić, jednak to zorganizować i zrobić to w taki sposób, żeby dzieciaki były zadowolone, bo w końcu o to w tym wszystkim chodzi. Tak też zrobiłem. Jednak po samej akcji tylko utwierdziłem się jakby w przekonaniu co do tego, że, że trzeba coś tutaj mimo wszystko zmienić. Nie stało się nic złego, nie zrozumcie, nie zrozumcie mnie źle, ale tak sobie uświadomiłem, że w momencie, kiedy rozmawiałem z tymi wszystkimi dyrektorami poszczególnych placówek, czy z wychowawcami z tych właśnie placówek, z tych domów dziecka, to wszyscy mi opowiadali o tym, że w okolicach świąt wszyscy się budzą, wszystkie firmy, wszyscy ludzie organizują akcje, zbierają paczki, robią to czy tamto, jakieś zbierają pieniądze, dostarczają zabawki, dostarczają słodycze, robią to, to czy tamto wokół, wokół tych placówek, wokół wszystkich placówek tak naprawdę, związanych czy to z domami dziecka, czy ze schroniskami, czy, czy z czymkolwiek innym takim. Gdzieś tam w okolicach świąt wszyscy robią te akcje, po czym zrzucają kupę różnych tam prezentów, różnych darów do tych wszystkich dzieciaków. I w momencie, kiedy już dostarczą te prezenty, to tu się kończy, kończy się jakakolwiek pomoc. Nie do końca mi się to podobało. W kolejnym roku, czyli rok temu, stwierdziłem, że dalej zrobimy podobnie, czyli dalej zbieramy na prezenty dla dzieciaków, jednak wszystkim dzieciakom, wszystkim wychowawcom i dyrektorom mówiłem o tym, że nie chcę kupować prezentów dowolnych. Czyli nie chcę już zbierać pieniędzy na niebieskie dżinsy, czy czerwony podkoszulek, czy nie wiem, odtwarzacz M P trzy czy tego typu rzeczy. Tylko chciałbym, żeby dzieciaki napisały faktycznie, co by chciały dostać, ale niech to będzie coś rozwijającego. Czyli przykładowo, jeśli jakieś dziecko chciało zostać piłkarzem, to niech sobie zażyczy czegoś związanego z tym czymś, właśnie z tym sportem, który chciałoby uprawiać. Jeżeli ktoś chciałby zostać, nie wiem, fryzjerem, to może niech dostanie nożyczki czy jakiś komplet do, e, potrzebny dla początkującego fryzjera. Jeżeli ktoś został kimś, to może dostać co? Coś innego. Jeżeli ktoś się interesuje, nie wiem, malarstwem, to może coś związanego z malarstwem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym, krótko mówiąc, chciałem w zeszłym roku, żeby to było rozwijające. No i tak faktycznie było. W większości przypadków dostałem od dzieciaków fajne, yy, fajne pomysły na to, co mogłyby dostać, czy co chciałyby dostać. I znowu udało nam się zorganizować akcję, udało mi się zaangażować całe mnóstwo różnych osób, które się w akcję włączyło. Uzbieraliśmy całkiem sporą kwotę pieniędzy, zakupiliśmy to, co mieliśmy zakupić, dostarczyliśmy i wszystko było fajnie. Dalej jednak nie, nie rozwiązałem tego problemu, z którym się borykałem przy okazji pierwszej akcji. Chyba wydaje mi się, że w zeszłym roku jeszcze nie miałem odwagi, żeby pójść w tą stronę, w którą chcę iść w tym roku, bo dalej jednak się obracałem wokół tego samego, czyli dalej robimy jedną akcję świąteczną, przy okazji akcji świątecznej zbieramy na prezenty dla dzieciaków, dostarczamy do dzieciaków, po czym zapominamy o sprawie i czekamy do następnego roku. Dalej mi się to nie podobało i dalej chciałem coś tutaj zmienić. I coś, co chodziło im po głowie od, od samego początku tak naprawdę istnienia tej akcji, to jest to, żeby wszystkie te dzieciaki pomału zacząć angażować w, w coś więcej, w coś, co im się przyda potem w życiu. Opowiem Wam o tym, co powiedział mi jeden z dyrektorów pewnej placówki, pewnego domu dziecka przy okazji organizowania pierwszej akcji. Głównym problemem dzieciaków, które wychodzą z domu dziecka, czyli mają te osiemnaście dziewiętnaście lat, wychodzą wokół tego, wychodzą z tego domu dziecka, to tak naprawdę chodzą wokół ronda i nie wiedzą, co z sobą mają zrobić. Nie wiedzą, co mają dalej tak naprawdę począć, nie wiedzą, czy mają iść do pracy, czy mają zarabiać pieniądze, czy mają robić to, czy mają robić tamto. Jakieś umiejętności mają, ale nawet nie wiedzą, czy te umiejętności pozwolą im na, nie wiem, na jakieś godne życie, czy na znalezienie jakiejś pracy, czy tego typu rzeczy. Niespecjalnie musiały opłacać rachunki, niespecjalnie wiedziały, jak to wszystko działa, ponieważ całe życie, no może teraz przesadzę z tym, co powiem, być może to będzie trochę nie fair w stosunku do niektórych, ale jednak w większości przypadków widziałem coś takiego, że te dzieciaki nauczyły się tego, że do, żeby dostawać coś. Żeby dostawać jakiś prezent, którym później, z którym później mogą coś zrobić. Jeżeli dostały spodnie, to wiedzą, że, że te spodnie dostały i jest super. I nawet jeżeli to były jakieś nastolatki, czyli już osoby, które gdzieś tam powinny, moim zdaniem przynajmniej, powinny myśleć o tym, żeby się rozwijać w jakimś kierunku, żeby rozwijać się w kierunku, który później im umożliwi jakieś lepsze życie, to dalej o tym nie myślały. Czyli potem właśnie tak jak opowiadał ten dyrektor pewnej placówki, Kończyły osiemnaście lat, wychodziły z tego domu dziecka, z tej placówki i tak naprawdę nie wiedziały, co dalej. Ale moim zdaniem głównym problemem tutaj nawet nie jest to, że one nie wiedziały, co dalej, ponieważ tutaj jest rolą oczywiście wychowawcy czy dyrektora, żeby gdzieś tam wskazać mu drogę i nauczyć go tego czy tamtego. Moim zdaniem nie miały umiejętności. I właśnie to jest coś, co chciałbym od tego roku, od roku dwa tysiące szesnastego trochę starać się zmieniać. To znaczy, chciałbym pomagać dzieciakom w ramach tej akcji oraz w ramach tego, co będzie za chwilę po tej akcji. Chciałbym pomagać im nabywać umiejętności, które później im się przydadzą w prawdziwym, w prawdziwym życiu. Już Wam mówię, o co chodzi. Ja sam jestem z branży internetowej, sam się obracam na co dzień w branży internetowej, w branży webowej, w branży technologicznej, jak zwał, tak zwał. W związku z czym na tym się znam najlepiej. To jest coś, co mogę robić, to jest coś, w tej branży znam ludzi, w tej branży znam, znam realia, wiem, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym postawiłem sobie za cel, żeby tegoroczna akcja dla dzieciaków była akcją, w której zakupimy narzędzia, które umożliwią tym dzieciakom wejście w branżę internetową, w branżę informatyczną, w branżę technologiczną. Umożliwią im nabycie umiejętności, które, znaczy może nie umiejętności, ale damy im narzędzia, dzięki którym oni będą mieli możliwość nabycia umiejętności, które pozwolą im później, nawet jeśli nie wejść w naszą branżę, nawet jeśli nie wejść w branżę internetową, technologiczną, informatyczną, to przynajmniej, no nie oszukujmy się, w dwudziestym pierwszym wieku jednak umiejętność posługiwania się komputerem, posługiwania się internetem jest bardzo, bardzo ważna i umożliwia nie tylko wejście w naszą branżę, ale tak naprawdę umożliwia zdobycie takiej czy innej pracy, również w innych branżach, również w innych dziedzinach i tak dalej, i tak dalej. Krótko więc mówiąc, w tym roku nie będziemy zbierali na prezenty dla dzieciaków z domów dziecka. W tym roku będziemy zbierali na sprzęt komputerowy, który dostarczymy do placówek, który dostarczymy do domów dziecka z całej Polski, po to, żeby dzieciaki miały możliwość rozwijania swoich umiejętności, rozwijania swoich pasji przy pomocy tego sprzętu. Po samej akcji mam cel, mam zamiar, żeby to wszystko ciągnąć dalej, żeby nie skończyć znowu tak, jak skończyłem rok temu czy dwa lata temu na tym, żeby dostarczyć prezenty i zapomnieć o sprawie do następnego roku. Chciałbym później po samej akcji organizować różnego rodzaju spotkania, warsztaty, szkolenia z ludźmi z branży, w które będziemy również angażować dzieciaki z placówek, z domów dziecka z różnych części Polski, ale nie tylko, do tego będzie mogła dołączać młodzież jakakolwiek, skądkolwiek. Oraz na samym końcu mam nadzieję, że w okolicach wakacji przyszłego roku uda mi się zaangażować parę firm z branży internetowej do tego, żeby umożliwiły tym wszystkim dzieciakom, którzy będą brali udział czy w akcji dla dzieciaków, czy, czy właśnie w tych kolejnych spotkaniach późniejszych, umożliwiły im nabywanie kolejnych umiejętności, czyli na przykład zaproszą ich na staż, zaproszą ich może do pracy, albo przynajmniej przeprowadzą z nimi jakieś warsztaty, może będą im mentorować, może zrobią to czy tamto, ale umożliwią im nabycie umiejętności, które później przydadzą im się w realnym życiu. Krótko więc mówiąc, cel na chwilę obecną jest taki, że organizujemy akcję, w której będziemy chcieli dać narzędzia do rozwoju w obszarze internetu, technologii, informatyki i tego typu rzeczy. Później będą kolejne kroki, ponieważ chciałbym, żeby ta cała akcja była tylko początkiem kolejnych kroków wprowadzania właśnie dzieciaków w, w ten świat, ale o nich jeszcze będę miał okazję powiedzieć. Tym razem skupiamy się na samej akcji. Ok, i czwarte pytanie. Czwarte pytanie, czyli bonusowe pytanie. Chciałbym Wam odpowiedzieć na to, kto za tym wszystkim stoi. Bardzo często spotykam się z tym pytaniem, w związku z czym chciałbym Wam wyłożyć kawę na ławę i opowiedzieć o tym, kto to wszystko organizuje oraz druga rzecz, kto za tym stoi w sensie formalnym. Ok, więc odpowiedzmy na to pytanie. Słuchajcie, za akcją dla dzieciaków w roku dwa tysiące czternastym, w roku dwa tysiące piętnastym, w roku dwa tysiące szesnastym i jak dobrze pójdzie w latach kolejnych stoi jedna osoba. Stoję ja. Nazywam się Karol Zielinski, jestem organizatorem akcji dla dzieciaków. Tą akcję organizowałem od samego początku i tą akcję organizuję do dnia dzisiejszego. Oczywiście gdzieś tam dwa lata temu, czy rok temu, czy w tym roku są osoby, które pomagają mi w różnych aspektach. Są osoby, które pomagają mi gdzieś tam w grafice, gdzieś w obszarze chociażby zakupów. Pomagają mi wybrać, pomagały mi dwa lata temu wybrać chociażby niebieskie spodnie, dla sz-, ładne niebieskie spodnie dla szesnastolatki. Bo skąd ja mam wiedzieć, jakie to są ładne niebieskie spodnie dla szesnastolatki? Więc potrzebowałem dziewczynę, która pojechała, pojechałaby ze mną i wybrała mi te ładne niebieskie spodnie dla szesnastolatki. Ja się na tym nie znam. Ale były to zawsze osoby, które gdzieś tam w jakimś aspekcie mniejszym lub większym mi pomagały, ale wszystko, dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent tego wszystkiego, co się działo, jednak było na mojej głowie. Tak jest też w tym roku. W tym roku również ja jestem głównym organizatorem akcji i gdzieś tam oczywiście będę się starał szukać pomocy w różnych obszarach. Myślę jednak, że nie będzie to, podobnie jak w poprzednich latach, nie będzie to jakby duża pomoc ze strony tych osób. Oczywiście każda pomoc jest dla mnie duża, jest bardzo, bardzo, bardzo cenna. Nie zrozumcie mnie źle. Ale jednak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wszystkiego, co tu się dzieje w ramach tej akcji, za to wszystko odpowiadam ja. W związku z czym czasem to działa trochę wolniej, czasem to działa szybciej, czasem to jest wszystko sprawniej, czasem trochę mniej sprawnie. Musicie mi jednak wybaczyć, jestem sam w tym wszystkim w większości przypadków, w związku z czym no, muszę to wszystko gdzieś tam sobie ogarnąć na tyle dobrze, żeby to się kręciło i działało.
A będąc samemu przy tak dużej akcji, przy tak dużej, przy tak dużym projekcie, jednak czasami mogą się pojawić pewne niedociągnięcia, za które z góry Was przepraszam, mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Okej, i druga rzecz. Formalności. Słuchajcie, ja dwa lata temu całą akcję zorganizowałem w ramach zaprzyjaźnionej fundacji. Czyli była pewna fundacja w Gdańsku, w ramach której to zrobiłem. Ja byłem tam w pewnym sensie zatrudniony jako wolontariusz do organizowania tej akcji. W sensie formalnym za akcją stała ta fundacja zaprzyjaźniona. Nie podobało mi się to do końca, w związku z czym rok później postanowiłem to zmienić. Nie lubię trochę być gdzieś pod czyimś szyldem, tak naprawdę organizować tego typu akcji, którą ja promuję imieniem, nazwiskiem, którą ja promuję sobą samym, a mimo wszystko gdzieś tam z tyłu jest jakaś fundacja, na którą działanie ja wpływu nie mam. Nie do końca mi się to podobało, w związku z czym w zeszłym roku to zmieniłem i w zeszłym roku założyłem swoją własną fundację. Słuchajcie, no fundacja jednoosobowa, dosłownie jednoosobowa, bo ja jestem fundatorem tej fundacji, czy jestem założycielem tej fundacji. Ja jestem tam jedyną osobą w zarządzie tej fundacji yy, i tyle. Nie mamy żadnych pracowników, nie mamy niczego. Jest jednoosobowa fundacja, która jest organizatorem tego wszystkiego, która w razie czego wystawia firmom zaświadczenia o tym, że jakaś dotacja została wpłacona, czy tego typu rzeczy. I w sensie formalnym za tą całą akcją stoi fundacja. Yy, Moja fundacja i tyle. Tyle tak naprawdę, ponieważ no, tu nic więcej nie ma. Jestem ja, jest fundacja, którą ja założyłem, ponieważ takie jest w Polsce prawo, że ta fundacja albo stowarzyszenie musi istnieć. Jako że jestem sam jeden w tym wszystkim, to musiała to być fundacja, nie, może, nie mogło to być stowarzyszenie. I, i tyle. I tyle jest całej filozofii, ponieważ nie ma tutaj niczego takiego, że, że fundacja, nie można fundacji ufać, ponieważ to, to, to czy tamto, to, bo z takimi opiniami również niestety spotkałem. Niestety, w świetle polskiego prawa ja nie mogłem tego zrobić jako osoba fizyczna. Muszę to robić jako fundacja, w związku z czym tą fundację założy, założyłem i w związku z czym tą fundację prowadzę i jako ta fundacja całą akcję organizuję. W związku z czym, kto stoi za, za całą akcją? Stoję ja i stoi moja fundacja. Nie ma tu nigdzie więcej niczego dookoła, nie ma żadnej firmy, która się na tym promuje, nie ma tutaj żadnej firmy, która to, która to organizuje, nie ma tu niczego, co moim <laughs> zdaniem wydawałoby się podejrzane. Oczywiście każda, każda jedna pomoc jest mile widziana. W związku z czym jeśli tylko, jeśli tylko masz ochotę mnie wesprzeć w czymkolwiek w ramach tej akcji, dosłownie w czymkolwiek, ponieważ każda jedna pomoc jest cenna dla mnie, to błagam Cię, skontaktuj się i pomóż. Po prostu, krótko mówiąc, pomóż.
Jeśli chciałbyś lub chciałabyś się ze mną skontaktować, to oczywiście formą kontaktu ze mną jest całe mnóstwo. No, są i Facebooki, i YouTuby, i maile, i, i wszystko inne dookoła. W związku z czym skontaktuj się ze mną jakkolwiek i po prostu powiedz, że jesteś w stanie mi pomóc w tym, tym, tym czy tamtym, chciałbyś czy chciałabyś pomóc mi w tym, tym, tym czy tamtym, a bardzo, bardzo chętnie Cię zaproszę do współpracy. I tyle na dziś. Tyle na dziś. Słuchajcie, akcja dla dzieciaków, siódmego listopada, siódmego listopada ruszamy, startujemy. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam, aczkolwiek jeszcze będę miał okazję Was zaprosić, przepraszam, w dedykowanym filmie do startującym, tak jak i co roku, tak jak było rok temu, tak jak było dwa lata temu. Będę kręcił jeszcze kolejny film, w którym będę opowiadał o tym, że startujemy, ale już teraz możecie sobie zapisać w kalendarzu siódmego listopada. Nie zapomnijcie też się zapisać na listę mailingową, na listę mailingową, która jest dostępna na stronie akcja dla dzieciaków kropka p l. Dzięki temu, że tam się zapiszecie, nie będę spamował, obiecuję, że nie będę spamował, ale dzięki temu, że tam się zapiszecie, będziecie na bieżąco ze wszystkim, ze wszystkim, ze wszystkim, co się dzieje w ramach akcji. Dzięki wielkie i, i co? I siódmego listopada się widzimy, startujemy. Do zobaczenia.